Hej wszystkim, to druga część moich filozoficznych wywodów. Zanim może zacznę dzisiejszy temat, chciałbym Wam podziękować gdzieś za pozytywny odbiór, ponieważ naprawdę się zaskoczyłem, jak wiele osób nie tyle co zareagowała na film i go obejrzała, ale bardziej podzieliła się swoimi doświadczeniami na temat właśnie tego tematu. I naprawdę miło, miło się zaskoczyłem. Chciałbym Wam podziękować. Ale przechodząc już do tematu, dzisiaj chciałbym omówić takie odkładanie rzeczy w czasie, taką ludzką ułomność, taką chęć do rzucenia wszystkiego i powiedzenia: zrobię to jutro, zrobię to za 2 tygodnie. Dzisiaj nie jest właściwy czas, żeby to zacząć. I właśnie ja bym chciał to zanegować. Najwłaściwszy czas, żeby coś wystartować, jest właśnie teraz, w tym momencie. Nie jutro, nie za 2 tygodnie, nie za miesiąc, nie po tym, jak dostanę wypłatę, tylko teraz. I wiadomo, są od tego wyjątki, gdzie są sytuacje bez wyjścia i rzeczywiście trzeba zostać przy tym, co jesteśmy, ale to są wyjątki, tak jak powiedziałem. Ale poza tymi wyjątkami chciałbym, żebyście zadali sobie pytanie, każdy, każdy samemu. Kiedy zrobiłem coś dla siebie, co rzeczywiście mnie angażuje, mam z tego przyjemność i jest to coś nowego, coś, czego wcześniej nie robiłem, jest to trudne, ponieważ zaczynam. I jak często odkładaliśmy to w czasie? Mi się wydaje, że każdy ma taką rzecz w naszym życiu, że rzeczywiście ją odkładał w czasie, aż finalnie totalnie ją odpuścił. Dlatego teraz chciałbym, osoba słuchająca ten mój wywód, żebyś przemyślał może, że fajnie by było zacząć coś nowego, jakieś nowe doświadczenie i jechać na jakiegoś tripa ze znajomymi, zacząć grać na gitarze, zostać sportowcem. Najlepszy moment, żeby to zrobić, twoje marzenie i jego realizacja jest poddane temu momentowi. I najlepszy moment, żeby to zrealizować, jest teraz. Nie jutro, teraz. Żeby podsumować tak moją wypowiedź, chciałbym Was zostawić z tym przysłowiem, które sumuje całą moją wypowiedź, dosłownie w kilka słów. A brzmi ono tak. Najlepszy czas, żeby posadzić drzewo, było 20 lat temu. Drugi najlepszy czas, żeby posadzić drzewo, jest teraz. I wydaje mi się, że to jest mega streszczenie tego, co dzisiaj powiedziałem. Także walczcie o swoje marzenia i nie odkładajcie czasu na jutro. Tego prania, co miałeś zrobić, które mama ci kazała, też nie odkładaj. Peace.